W tym fragmencie pierwszego listu do Koryntian odnajdujemy jakby serce nauczania świętego Pawła, bo to, co najistotniejsze, co pragnął przekazywać innym, czym pragnął się dzielić, to było jego osobiste spotkanie z Jezusem zmartwychwstałym. To wydarzenie, które dokonało się pod Damaszkiem i które przemieniło całe jego życie. To było tak wielkie wydarzenie dla Kościoła, że na jego pamiątkę obchodzimy święto, właśnie ono się zbliża, nawrócenia świętego Pawła. Ono też, to wydarzenie też pokazuje, że nawrócenie to nie jest tylko nawrócenie z pogaństwa na wiarę czy z niewiary, ale że to jest doświadczenie właśnie osobistego spotkania z Chrystusem, które ma przemienić nasze myślenie i całe nasze życie. Bo Paweł był bardzo gorliwym Żydem, czyli wyznawcą Boga jedynego. Był faryzeuszem, bardzo skrupulatnie przestrzegał wszelkich przepisów, ale nie znając Boga, nie mając doświadczenia Boga żywego, kim On jest w istocie, dopuścił się tego, że prześladował Kościół, ten młody, rodzący się Kościół Boży. To było jego potem wyrzutem sumienia do końca życia. I tu w tym fragmencie również o tym wspomina. To był tak ogromny przeskok w jego życiu, właśnie z tego bycia prześladowcą Kościoła do wyznawcą, do wyznawcy Chrystusa i do, <clears throat> do powołania do bycia apostołem, do głoszenia dobrej nowiny. Wszędzie tam, gdzie Bóg go zamierzał posłać, i to z mocą Jego ducha.
że tak właśnie może napisać, lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem, a dana mi łaska Jego nie okazała się daremna, przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich, nie ja co prawda, lecz łaska Boża ze mną. Tą gorliwą pracą, gorliwą posługą, myślę, że też zmazywał swoje winy. Ten, który prześladował Kościół, stał się jednym z filarów Kościoła. Zaniósł dobrą nowinę jakby na krańce ówczesnego świata. Wszędzie tam, gdzie głosił, powstawały wspólnoty, rodził się Kościół. Pan Bóg, dając nam dzisiaj to słowo, myślę, że nie tylko nas przygotowuje na to zbliżające się święto nawrócenia świętego Pawła, ale też przypomina nam, że to, co było nam dane doświadczyć, jest też dla nas właśnie tym, tym zadaniem, tym jednocześnie posłaniem. Jeśli doświadczyliśmy spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym, zostaliśmy od razu posłani, aby tym dzielić się z innymi. Myślę, że teraz w naszych czasach jest to szczególnie ważne, to dawanie świadectwa o Bogu żywym, Bogu prawdziwym, który działa w sercach ludzkich, działa w życiu ludzi i całych narodów. Także teraz, w czasach tego zamętu, w czasach podziałów, w czasach, gdzie jest tyle fałszywych ideologii, ale również w czasach podziałów w Kościele, różnych fałszywych prądów, które się pojawiają. My jesteśmy wezwani, aby dać świadectwo, że Jezus żyje, że przemienił nasze życie, że Jemu warto zaufać, Jemu warto się całkowicie poświęcić. On jest tą pewną drogą do zbawienia. On jest tą bramą, przez którą przechodzimy już teraz, aby móc się paść na zielonych pastwiskach, karmiąc się sakramentami, Jego ciałem, Jego krwią, Jego nauką. I to jest ta droga, która ma nas też doprowadzić do tych wiecznych przybytków, abyśmy mogli zakosztować tego wiecznego trwania, bycia Jego owcami, tego wypasania się na tych niebieskich już łąkach. Jezus jest pewną drogą. On nigdy nas nie zawiedzie.
To jest zadanie na całe życie, ale też to jest wezwanie, żeby tą relację, tą przyjaźń z Nim pielęgnować, pielęgnować ją każdego dnia, aby nie dać sobie wydrzeć, mieć tą świadomość, że właśnie diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. I nie myśleć, że to, co zostało nam już dane, że jest dane jakby na zawsze, bo my musimy o to zabiegać, żeby tego nie dać sobie wyrwać. Ale myślę, że <clears throat> ci, którzy się angażują w dzieła nowej ewangelizacji, którzy właśnie stają się świadkami Chrystusa zmartwychwstałego, jednocześnie sami nieustannie odświeżają się w, w tym wyznawaniu wiary, nieustannie utwierdzają się w tej przyjaźni z Chrystusem. Także jeśli mamy tylko okazję, nie uchylajmy się, podejmujmy te wyzwania, które Duch Święty nas nieustannie, do których nas inspiruje, pokazuje nam i czyńmy to tak, jak On tego pragnie, Jego, Jego metodami w takim czasie, a nie innym, otwierając się na takie słowo, jakie On nam pragnie poddać, bo tylko On zna ludzkie serca, On ma moc przemiany ludzkich serc, abyśmy też nie, nie popsuli czegoś w tym dziele ewangelizacji, abyśmy byli takim użytecznym narzędziem, a użyteczne narzędzie to jest narzędzie pokorne i, i narzędzie zasłuchane w natchnienia Ducha Świętego. Chwała Panu.